Cześć. Jak wiecie, mówię o tych swoich przeczuciach i w poprzednim filmie o tym, o Biblii i micie płaskiej ziemi w Biblii powiedziałem, że w Biblii nic nie ma napisanego o tym, że Ziemia jest płaska. Poza tym, wiecie, nawet Księga Hioba pokazuje, że są te cztery krańce ziemi i tak dalej, nie? I że jest nad płaską ziemią, nad ziemią i masz cztery te kąty ziemi. Tylko że Bóg w Biblii, chodzi mi o Biblię, napisał, że zebrał ziemię, wodę w jeden punkt i wydobył się ląd, który nazwał ziemią. Nie jako planeta Ziemia, tylko jako ląd między wodą. Nazwał Ziemią. To my nazywamy naszą planetę Ziemią. A tak naprawdę sam ląd, który był, nazwał się Ziemią. I ludzie mówią, co ty gadasz, Ziemia jest taka, taka. Ja nie wiem, jaka jest Ziemia. Wiecie, ja jestem taki jasnowidzem po prostu, że nie wiem, jaka jest Ziemia. I tak naprawdę to kiedyś chodziłem z Chopinem, wiecie? Tak idę i on grał właśnie na tym, na trójkącie. I tak żeśmy doszli do wniosku, że Ziemia jest trójkątna. I ja jestem tego zdania, że Ziemia jest trójkątna. Ja tylko starałem się pokazać wam, że w Biblii nie ma nic o tym, że Ziemia jest płaska. I chodzi mi o to, żeby sobie mordy nie wycierać Biblią, tylko po prostu jeżeli macie przekonanie i świadomość, że Ziemia jest płaska, to okej, może być płaska. Macie jakieś inne dowody, macie te, jak one się tam nazywają, no, model płaskiej Ziemi i tak dalej, swoje obliczenia i tak dalej. I na tym opierajcie swoją wiedzę i przekazujcie tą wiedzę, a nie na tekstach z Biblii. O to mi chodzi. Ja nie stwierdziłem, jaka jest, czy Ziemia jest płaska, czy okrągła, czy kwadratowa, czy moim zdaniem trójkątna. Ustaliliśmy to z Chopinem przedwczoraj. Bo ja też duchy czasami widzę i z Chopinem tak właśnie rozmawiam sobie. Pan Nawrocki, prezydent nasz, rozmawia z tym, jak on się nazywa, z Piłsudskim. Ja z Piłsudskim też dwa razy gadałem. To mówił właśnie, że gadał. I z tym, i po prostu rozmawiałem z tym, no, z Chopinem i on mówił, że Ziemia trójkątna jest. Chodzi mi tylko po prostu o to, że ktoś opiera się na Biblii, gdzie w Biblii nie ma nigdzie tego napisanego. I może po prostu skończcie po prostu z mitem wyciągania Biblii jako przykład na waszą teorię płaskiej Ziemi. Bo ja mam wiele teorii tego, wiele dowodów na to, że Ziemia jest trójkątna.
Po prostu leży taki trójkąt, trójkątny normalnie. Taki trójkąt. On czasami się zmienia w kwadrat. I dlatego po prostu sobie tak leży w przestrzeni. I normalnie jest trójkątna. No. I tak jest. I ja wiem, że tak jest. Jestem jasnowidzem, to wiem, że jest trójkątna. Chodzi mi tylko po prostu o to, że w Biblii nie jest napisane nic o tym, że Ziemia jest płaska. Więc może należy przestać podnosić ten argument.